Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony PLMeincraftPL, a to kolejny materiał z FIFA 13 Ultimate Team, który jest kolejnym z pojedynczych materiałów, który pojawia się podczas mojej wakacyjnej nieobecności, o czym za chwilę powiem nieco więcej. Dobra, mamy jakiegoś przeciwnika, bardzo mnie to cieszy, że tak szybko udało nam się go wyszukać. Zaraz zobaczymy, jakim składem wyjdzie na to spotkanie. No i cóż, te same formacje, zmierzam się na boisku. Szybkie skrzydła to na pewno co mnie dzisiaj zaskoczy. Ponadto napastnicy, którzy dobrze grają głową, czyli mam się czego obawiać przed dzisiejszym meczem. Odnośnie mojej wakacyjnej nieobecności, słuchajcie, do 5 sierpnia nie będę miał kontaktu jakby z kompem bezpośrednio. Także po więcej informacji zaglądajcie na mojego fanpage'a, do którego link jest w opisie. Tam również rozpiska co do 5 sierpnia na kanale będzie się pojawiało i w jaki konkretny dzień. Natomiast tu przechodzimy już do samego spotkania, gdzie od samego początku przeciwnik ostro atakuje i tak jak mówiłem, próbuje atakować skrzydłem, a następnie poprzez dośrodkowanie chce mnie tutaj wykończyć. Zatem my odpowiemy jakąś efektowną kontrą w wykonaniu El Shaarawy'ego, ale jak widać tutaj nie do końca ten dribbling wyszedł tak, jakbym chciał. Zatem Boateng, kreator moich akcji, zagrywa nieco niecelnie. No i już leci ponownie kontratak, ale tu Barzagli fantastycznie odebrał piłkę. Jest i El Shaarawy zablokowany bardzo dobrze przez Kościelnego. I kolejna kontra w wykonaniu gości. No tak, moje mecze w większości tak wyglądają. Ataki od bramki do bramki, nie ma nieco spokojnego rozegrania, jak widzicie. Są to szybkie zazwyczaj akcje z jednej, jak i z drugiej strony. No i lecimy, Palacio. Palacio znalazł tutaj Boatenga na skrzydle. Boateng, co zrobi z piłką? Schodzi do środka, Palacio. No i cóż, zbyt długie zastanawianie się powoduje stratę piłki, ale tu Vidal walczy o piłkę i tą odzyskał. Cavani. El Shaarawy. Nieudany dribbling, ponowna strata. I tu już Welbeck kreuje kolejny atak. Jervis. Jervis, ciężki do zatrzymania zawodnik, zapewne jego szybkość może mieć no wręcz kluczowe znaczenie dla losów tego spotkania. Palacio, Cavani, istny snajper, co dziś pokaże? Jak na razie niewidoczny, przykryty cieniem Kościelnego. Sessegnon, Sessegnon, Sessegnon! 1-0! Otwiera wynik spotkania w 15 minucie, kłania się szeroko w pas Sessegnon. No i cóż, zaczynamy nie najlepiej, ale jak wiadomo, prawdziwych facetów poznaje się nie po tym, jak zaczynają, a jak kończą i oby te słowa dziś się potwierdziły. Muriel, najlepszy z moich graczy, najlepszy mój strzelec. Liczę na niego, jak i również na Cavaniego. Muriel, Boateng.
Boateng szczęśliwie dosyć ta piłka przeszła do El Shaarawy'ego, ale nic z tego nie wynikło. Vidal, nieco moja drużyna zakłopotana w pierwszych minutach gry. Muriel, Boateng, El Shaarawy, El Shaarawy, dogodne miejsce do strzału, ale tu znów świetnie ten strzał zablokowany. Sessegnon, kolejny szybki kontratak. No tak, szybkość to atut, którym mój gracz, przypuszczam, że mnie w tym momencie przeważa i nieco tym właśnie, tą cechą daje mi siwe znaki, że to on w tym spotkaniu chce rządzić. Edinson Cavani. Edinson Cavani, mamy tylko out. Sorry za telefon w tle, mam nadzieję, że nie było tego jakoś odczuć z waszej strony. I lecimy. Boateng, Muriel, szybka kontra. Boateng, El Shaarawy, El Shaarawy, El Shaarawy. Udane zejście do środka. El Shaarawy z dwoma obrońcami sobie nie poradził. No i niestety ponownie kolejna strata i to już 25 minuta. Ja tutaj muszę się zbierać, jeżeli chcę o 3 punkty w tym meczu powalczyć. A jak na wstępie widzieliście, liga w moim wykonaniu w tym sezonie nie wygląda najciekawiej. Także trzeba walczyć o te punkty z każdym z przeciwników. A tu jest! Dobitka i Muriel wyrównuje. Mamy stan meczu 1-1. Muriel tutaj się pręży przed publicznością, która dziś zjawiła się na stadionie. Popatrzmy jeszcze raz na powtórkę. Niezłe dośrodkowanie El Shaarawy'ego. Boateng wyszedł tam z cienia jednego z obrońców. No i oczywiście Muriel wykazał się sprytem i piłkę cwanie dobił, także remisujemy. Miejmy nadzieję, że kolejne bramki również w tym spotkaniu padną. Oczywiście najlepiej, gdybym te bramki strzelał ja. Boateng, Vidal. Świetne prostopadła piłka do Cavaniego. Edinson Cavani. Cavani szuka tutaj partnera. Tego jednak nie znalazł, ale wywalczył rzut z autu. Jak teraz tą piłkę wrzucić? Tutaj się zastanawiam. No cóż, niech Cavani powalczy. No i słaby wyrzut El Shaarawy'ego. Piłkę niestety tracimy. Johnson. Kolejny atak, tym razem prawą flanką. Oczywiście ze względu widzenia jakby przeciwnika. Bo jak dla mnie to byłby atak lewą stroną. Johnson. Sessegnon bardzo groźnie dziś wyprowadza te ataki. Za sprawą właśnie tego gracza mój przeciwnik. Muriel, Cavani. Cavani. I znów świetna gra defensywnych pomocników tutaj przeciwnika nieco mnie przystopowała. Muriel! Nie dał rady tam się przebić. A próbował nie zrobić to naprawdę w wielkim stylu.
Johnson i znów rozpędza się tutaj skrzydłem Johnson. Znalazł Turę, ale mój bramkarz fantastycznie się w tym wszystkim odnalazł i świetnie wznawia grę. Palacio. Palacio, zejście do środka, Vidal. Vidal ma na skrzydle wolnego El Shaarawy'ego. Co z tego wyniknie? El Shaarawy. Zejście na skrzydło El Shaarawy. To już pole karne. El Shaarawy! Niezły dribbling, ale strzał niestety niecelny. Troszkę szczęśliwie udało mi się tutaj przedrzeć, ale tak jak mówię, zakończenie tej akcji nie było najlepsze. Boateng, niezły odbiór w środkowej strefie. Szczęśliwie do piłki dochodzi Palacio. Ponownie Boateng. Nieco szczęścia w tej akcji. Jak sami zresztą widzicie, Boateng wrzuca piłkę do Cavaniego. No ten niestety niemalże z 16 metrów. No nie ma co liczyć na zdobycie bramki głową w takiej sytuacji. Chiellini. Niezły przechwyt piłki. Barzagli. To już jest niestety niecelne podanie, ale świetne ustawienie Barzagliego powoduje, że piłkę odzyskujemy. Vidal. Vidal. Ciekawe zagranie. Niestety piłka zbyt mocna i Cavani do piłki nie dotarł. Vidal wygrywa główkę w środku pola. Muriel. Muriel. Tutaj się przepycha, szarpie z przeciwnikami. No i nic z tego nie wynikło. Po 45 minutach mamy remis i to jest moim zdaniem wynik zasłużony. Tu jeszcze raz powtórka bramki Sesseniona, którą możemy już teraz spokojnie przewinąć. Jak widzicie, w statystykach nieco ponownie wręcz remisowo, choć tam dwa strzały więcej bodajże oddałem, ale to po prostu nic więcej nie znaczy. Palacio, niezły dribbling i już się rozpędza. Palacio. Palacio ładnie tutaj wkręcił obrońcę na skrzydle. Świetna wrzutka. Niestety Boateng uprzedzony. Muriel wysłał piłkę do Vidala, a jego strzał tam gdzieś się zaplątał w nogach jednego z obrońców. Tracimy piłkę, to może nas sporo kosztować, bowiem Danny Welbeck już kontratakował. Nie? No i został faulowany przy okazji przez Barzagliego. Boże, jakie trudne nazwisko ten człowiek ma. Przynajmniej dla mnie. O, jakieś błędy tutaj się przytrafiły. Klops. I mało brakowało, głupio, byśmy bramkę stracili przez błąd bramkarza, no, które się jak widać od czasu do czasu zdarzają. To jest już Touré. Spokojnie widzę tutaj przeciwnik teraz chce kreować ten atak, nie spieszy mu się, rozgrywa więc piłkę w środkowej strefie boiska. Sessegnon, Vidal świetnie tutaj wkroczył, piłkę odebrał. Muriel, Cavani, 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 Palacio! Seria błędów w wykonaniu mojej drużyny. Niestety chciałem strzelić technicznie tu jeszcze Chiellini i mamy poprzeczkę. Wspominaliście w poprzednim materiale, żebym lobował w takich sytuacjach. Ja Takie strzały wręcz nie najlepiej mi wychodzą, dlatego unikałem wręcz tego lobowania i tu chyba popełniłem znaczący błąd, bo lobować ponownie powinienem. Muriel, Muriel, Cavani. Co z tego wyniknie? Jest! Boateng! I piłka w siatce! Uciszamy przeciwnika. O i oczywiście cieszymy się z kolejnego trafienia, które daje nam w tym momencie 3 punkty, ale nie zapominajmy, że do końca pozostało jeszcze 30 minut, właściwie ponad 30 minut, więc to jest sporo czasu na to, aby jeszcze dostarczyć jakieś emocje tutaj Wam w tym spotkaniu, zarówno z jednej, jak i drugiej strony. Widzicie, może być ciekawiej. Tu Bent, Bent, niebezpieczna centra! Benta! Johnson źle opanował piłkę i lecimy z kontrą w wykonaniu El Shaarawy'ego i spółki. Boateng, Muriel, Muriel. To jest wręcz niesamowity gracz. Gdy się rozpędzi, jest nie do zatrzymania, nie do okiełznania. Zobaczcie to! Muriel! Centra do Boatenga! A ten fantastyczną główką zostaje wyłapany przez bramkarza gości. Muriel! I mamy jedynie rzut rożny, który i tak jest dla mnie zadowalający. Z rożnych często potrafię bramkę zdobyć, ale w tym momencie uśrodkowanie było na tyle kiepskie, że jak widzicie bramki nie zdobyłem. Welbeck. Trzeba uważać na tą kontrę drużyny angielskiej. Tak ją sobie określmy. No i Marchisio. Niezłe podanie do Boatenga. Ten wznawia mój kolejny atak. Boateng oddaje piłkę ponownie do Marchisio. Cavani, Muriel. No i niestety obrońca zdążył wrócić, uprzedził Muriela, a ten niestety nie znalazł się w dogodnej sytuacji, która mogłaby mi zapewnić już niemalże pewne zwycięstwo w tym meczu. A tu nadal walczymy o każdy metr boiska. Johnson, Palacio, Muriel, Muriel, Palacio również jest niesamowicie szybki, ale tu piłkę źle przyjął. O i proszę, błąd obrońcy, sprezentował nam piłkę w okolicy pola karnego. Palacio znalazł tutaj Marchisio. Marchisio do środka do Boatenga. Ten wycofał piłkę do Cavaniego, jednak nie. Tam to podanie zostało niestety przycięte, zatrzymane i w kontrataku rywal. Fantastyczny przerzut tutaj Johnsona do Jervisa. Jervis! Jervis! Niezła centra Bent! Nie, przepraszam, to był Sessegnon. Także było bardzo blisko do wyrównania. Ja, szczerze powiedziawszy, cieszę się, że strzał był niedokładny i mogę nadal cieszyć się moim prowadzeniem. A tu Muriel! Bardzo groźnie z dystansu.
I ponownie rzut rożny w wykonaniu mojej drużyny. Poprzednio była poprzeczka! Teraz jest słupek w wykonaniu Ogbonny, który w tym momencie przeszedł do, słuchajcie, do Juventusu. Natomiast u mnie jeszcze siedzi w Torino, ponieważ nie ma aktualizacji z transferami, tej najnowszej. Muriel. Nieudany dribbling. A i chciałbym tutaj przeciwnika jakoś ciekawie serią zwodów minąć. Jak widzicie, nie zawsze taki element wychodzi. Boateng. Myślałem, że już piłkę przechwyci, jednak tak się nie stało. I ponownie musimy walczyć, żeby piłkę odzyskać, żeby ponownie skontratakować i w końcu dobić przeciwnika tak jak należy. Palacio. Gdzieś tutaj się zagubił Palacio. Ogbonna. Sessegnon. No, ala strzał, ala podanie. W każdym razie na tyle niegroźne, że mogę do tego momentu, powiedzmy, spać spokojnie. Korzystając z przysłowia, powiedzmy, czy też jakiegoś zwrotu. Bent szybszy od Barzagliego. Bent. Nie ustępuje również Barzagli, tak samo jak i Bent, który odzyskuje ostatecznie piłkę. Gorąco pod naszą bramką, jeszcze Cheick Tioté. Welbeck! I z tego wszystkiego mamy spalony, który ratuje nas z opresji. No ależ niesamowita wrzawa na trybunach. Co tutaj myślę, że słyszycie. Ale nie ma co się dziwić. Emocje do samego końca. Muriel! Czy ucieknie obrońcy? Muriel! Staronowany tam przez jednego z defensorów. No i niestety do piłki nie dał rady dojść. Jervis uprzedził Palacio. Sessegnon. Tutaj Bent również ładnie odkleił się od moich obrońców. Chiellini, spokojne zagranie do kurde, bramkarza nawet swojego nie znam. Palacio. Wybaczcie mi, ale nie jestem dobrze zorientowany w lidze włoskiej. Interesuję się tylko ligą angielską. No i częściowo również hiszpańską. O, ja tutaj bardzo groźnie! Poprzeczka, nie! Przepraszam, to był słupek. Chwilę się zamyśliłem, no bo kurczę, przeciwnik ostro tutaj siedział w moim polu karnym. Cavani, stwórzmy jakiś ciekawy atak, który uspokoi tutaj nieco atmosferę. Marchisio znalazł sporo wolnego miejsca, jego strzał sparował bramkarz i do piłki dopadł Palacio, który wywalczył rzut rożny. Jest nieco spokojniej. Bodajże ostatnia akcja meczu. Marchisio. Niezła centra, ale tu Julio Cesar uprzedził Palacio, jeszcze Chiellini. Mógł tu zrobić nam niespodziankę Julio Cesar i podarować nam trzecią bramkę. W tym momencie mecz się kończy. Ja przyznam dosyć szczęśliwie.
Nie do końca szczęśliwie, tam był słupek i poprzeczka, ale ważne, że zdobywamy w końcu 3 punkty i staram się utrzymać w tym sezonie w lidze. Także wielkie dzięki za oglądanie, miło jakbyście zostawili kciuka w górę, który mnie na pewno zmotywuje. I to tyle na dziś, trzymajcie się, cześć, do usłyszenia.